Szczęka pełna żółtych kłów, szpony, stworzenie z mroku krain snów. Dziś poznamy Guga, istotę w grozie obojętną, oddającą cześć dawnym bogom ziemi. Great Ones. Materiał realizujemy w cyklu Deep Dive, gdzie zanurzamy się głębiej w fantazję i odpowiadamy na pytanie, kim był. Tym razem nasze oczy padły na Guga z gry Cthulhu Death May Die. A jeżeli interesują Was mroczne byty lovecraftowskiego horroru, polecam serdecznie bestiariusz Malleus Monstrorum od Black Monk Games, który od dawna służy nam za skarbnicę wiedzy naszych materiałów. Nim jednak zaczniemy zejście w głąb Kadath, pamiętajcie o subie i łapce w górę. Jest to miły gest, który daje nam paliwo do działania. Gug to jedna z tych istot, które pokazują, że szaleństwo Lovecrafta wypluło istoty, których groza narodziła się w domenie koszmarów. Choć po prawdzie Gug akurat mieszka w krainie snów, a dokładnie w ich podziemnych i mrocznych regionach. Gugi należą do rasy pozawymiarowych bestii, które służą tak zwanym Great Ones, czyli wspaniałym istotom dawnym bogom ziemi rezydującym w tajemniczym Kadath. I już na tym etapie warto się zatrzymać, bo owe istoty nie są bogami w ludzkim rozumieniu, to raczej kosmiczne byty, starsze niż cywilizacja, obojętne wobec człowieka. Warto byście również wiedzieli, że Great Ones nie należą do tej samej grupy co wielcy przedwieczni jak Cthulhu, a Gugi? A Gugi są ich wiernymi czcicielami, brutalnymi pierwotnymi strażnikami dawnych porządków. Według badaczy tajemnic i zeznań ludzi, którzy wrócili z doświadczeń z pogranicza snu, obłędu i wizji, Gug nie objawia się gwałtownie, lecz wpierw zmienia się aura. Pojawia się wrażenie ciężaru, jakby sama przestrzeń gęstniała. Potem przychodzi dźwięk, głuchy, powolne ruchy masy po kamieniu, krok istoty, która nie musi się śpieszyć, bo nic przed nią nie ucieknie. Świadkowie mówią, że z mroku wyłania się najpierw łapa, nieludzko szeroka, zakończona szponami zdolnymi kruszyć kości jednym ruchem. Chwilę później widać drugą, a następnie ramię, które rozszczepia się w łokciu, tworząc cztery niezależne przedramiona. To właśnie ten moment, jak twierdzą badacze, łamie obserwatora resztki racjonalnego myślenia. Cała sylwetka wynurza się powoli, niemal pięciometrowa masa futra i mięśni, ciężka, drapieżna, czarne, szorstkie futro zdaje się chłonąć światło, jakby istota niosła ze sobą fragment podziemnej ciemności. Największy niepokój budzi jednak głowa, mętne, pozbawione wyrazu oczy, umieszczone po bokach czaszki, a gdy istota zabiera się za ucztowanie, relacje stają się zgodne co do jednego. Paszcza rozwiera się pionowo, rozcinając twarz od czubka głowy po szczęki i odsłaniając grube żółte kły przeznaczone do miażdżenia i rozcinania ofiar. Co istotne, Gug najczęściej jest zupełnie zobojętniały na otoczenie i rzadko podejmuje szaleńczych ataków. Przeważnie egzystuje na pograniczu letargu, budzony jedynie głodem i zewem jego panów. No a jak już jest głodny, no to się dzieje.